Siemanko! Cóż to za paczka, zapytacie? Otóż kolejna przesyłka od widza i to szczególnego widza, bo tak się składa, że Konrad, który wysłał mi tą paczkę, prowadzi również swój kanał na YouTubie i jestem przekonany, że przynajmniej połowa z Was, a może i wszyscy go znają. Nazwa kanału to WstalSprzedKompa. Jeśli nie znacie, to jak najbardziej zachęcam, polecam. Dzisiaj jest idealny dzień, żeby nadrobić jego filmy, bo szaro, ponuro, mokro, ogólnie paskudnie. Także można sobie fajny maratonik zrobić. A co tam znajdziecie? Relacje z wypraw rowerowych, pieszych, ultramaratonów, poradniki. Wszystko, co może interesować rowerzystów. Także jak najbardziej zapraszam na kanał kolegi Konrada. Otwieramy paczuchę. Pewnie się domyślacie, co to. Oczywiście siodełka. Tak się składa, że Konrad, tak jak i ja, ma lekkiego hopla na punkcie siodełek. Więc nie jestem sam. A siodełka, które mi wysłał, żebym sobie mógł na nich pojeździć, potestować, to siodełka firmy SQlab, która ma dosyć ciekawe podejście do projektowania siodełek. Tak się składa, że one są kompletnie płaskie, natomiast mają takie trzy półki. Półka górna, która ma zapewniać podparcie, półka środkowa, na której siedzimy guzami, i półka dolna, która ma całkowicie odciążać nacisk na tkanki miękkie. Mam tutaj dwa modele, sześćset jedenaście i sześćset dziesięć, obydwa w rozmiarze trzynaście, czyli sto trzydzieści. Według mojego pomiaru guzów kulszowych i tego, co doradzał mi przedstawiciel SQlab, powinienem brać siodełka tej firmy o rozmiarze dwanaście. I to dwanaście nie dotyczy szerokości całkowitej siodełka, tylko tego miejsca, w którym siedzimy. Natomiast No, siodełka nie są tanie, ponad sześćset złotych jedno, więc zamawianie takiego na próbę odpuściłem całkowicie, ale kolega Konrad zakupił swego czasu gdzieś na jakiejś promocji modele o szerokości trzynastu, więc sprawdzę sobie na nich, jak się jeździ, czy to w ogóle warte wydawania takich pieniędzy. On, jak sam, sam mówi, byłby z nich zadowolony, gdyby były ciut węższe, więc być może coś w tym rozmiarze jest. sześćset dziesięć jest podobno mega wygodne, sześćset jedenaście jest o wiele twardsze. Sprawdzimy. Także będzie ciekawa zabawa. Znowu coś, co lubię. Dobra, ja się biorę za montowanie do sztycy. Tego nie będę pokazywał, bo każdy wie, jak się siodełko zakłada. Dzięki za obejrzenie tego wstępu. No i raz jeszcze zachęcam do odwiedzin na kanale kolegi Konrada. Obejrzyjcie sobie jego filmy, nabierzcie ochoty na jazdę i w drogę. Na razie, hej!